A wiecie, pięknie, kochani, tu Baca Artur Bacowski, Chorzów, Łagiewnicka sto trzy. W każdy piątek, piąteczek, piątunio jest karaoke, a dzisiaj, kochani, mamy zawodnika, który na imię ma Mariusz, ma trzydzieści sześć lat i przyjechał ze Świętochłowic i postanowił zmierzyć się z Challenge Burgerem. Ostatnim zawodnikiem, który brał udział w Challenge Burgerze, był Krzysztof Danisz, niekwestionowany mistrz Chorzowa, który zjadł i ustanowił wszystkie rekordy. To znaczy zjadł burgera o wadze kilo sześćset, poszedł do kilo dwieście, e, kilo osiemset, następnie poszedł do dwa kilo, później dwa dwieście, no i dwa dwieście prawie by zostało, ale Krzysztof to pobił. No i jest teraz dwa i pół kilo. Mariusz, jak się czujesz?
Dobrze.
Jesteś ze Świętochłowic, tak?
Wszystko jest okej.
Dasz radę?
No, Świątek.
Niebieski. Za luby, nie?
Zapraszamy niebieskiego do nas do stolika tutaj. E, tutaj przy tym stoliku rozpocznie się challenge burgera o wadze dwa i pół kilograma, a ja zapraszam was na kuchnię, żebyśmy zobaczyli, czy faktycznie ten burger waży dwa i pół kilograma. Więc położymy go na wagę. Mamy? Mamy, mamy. Talerz oczywiście jest odjęty, tak?
Tak, patyczki, no to masz.
Kochani, sprawdzamy, oto jest waga.
Czekaj, bo zaraz mi się przewróci. A czekaj, bo mi się przewraca.
dwa kilo, dwa kilo pięćset. No w porządku, jest dwa kilo pięćset, jest.
No ma.
A tak wygląda mniej więcej burger, który będzie jadł nasz zawodnik. No jest tego trochę do przejedzenia, bym powiedział. Ja życzę mu szczęścia, podobnie jak i wy z całą pewnością. Zabieramy burgera ze sobą, idziemy na salę, kochani. A na tej sali siedzi Mariusz i jego znajomi, którzy będą mu kibicować. Oto burger, który nadchodzi. Witajcie pięknie, kochani. Będzie się działo, nie ukrywam, będzie się działo. dwa kilo pięćset burger na stole. Zasady są bardzo proste. Gościu ma dosłownie trzydzieści minut na zjedzenie tego burgera. Ja życzę mu szczęścia, bo na tym to polega, żeby on to wszystko przejadł. Eee, no dobra, eee, pokażmy cię, pokażmy cię teraz, jak to wygląda. Eee, przepraszam, czy dla gościa możemy trzy talerze prosić i soczek jakiś jabłkowy do popicia? Oto jest Mariusz ze Świętochłowic, ma trzydzieści sześć lat i postanowił e, zmierzyć się z challenge'em, z którym mierzył się nie tylko Krzysztof Danisz, który jest niekwestionowanym mistrzem, ale również warszawski Dresik, którego chłopaka na pewno znacie, bo on także u nas był i to właśnie on także niestety doświadczył failet, czyli nie dał rady przejeść tego burgera. Ja życzę chłopakowi dużo szczęścia, e, chusteczki dla chłopaka, no i jakiś soczek do popicia.
Jest z nami Artur Zieliński, jest Edyta, bardzo nas cieszy. Dużo radości, uśmiechu na twarzy, kochani. trzydzieści minut. Potrzebuję telefon, na którym mogę włączyć stoper, ok? Bo to wszystko musi się, to wszystko musi się odbywać tak jak powinno. Małgorzata pisze, dajesz, dajesz, a jest co zjeść, jest co zjeść.
A może, może to można położyć? Możesz to położyć, tak, tak to położyć?
dwa kilo pięćset wagi, kochani. Zawodnik niebieski, jak się nazwał, ze Świętochłowic. Ma do zjedzenia burgera w trzydzieści minut. Jeżeli go zje... Ej, stop! Czemu zaczęło, chłopie? Stop! <laughs> No co za gość! Ehm, powiedz mi, kiedy będziesz gotowy, bo musimy włączyć stoper, ok? Tak. Jesteś gotowy? Kochani, trzydzieści minut od tej chwili. Zaczynamy. Jasne, no zaczynaj, no zaczynaj. Jedziemy. E, dajcie mu jakiś soczek do popicia jabłkowy, dobrze? Ma już wszystko, ma przygotowane. Soczek jabłkowy jest przygotowany. Kochani, trzydzieści minut na zjedzenie góral burgera, czyli challenge burgera. Możesz go sobie położyć, nie musisz go tak trzymać. Połóż go sobie na bok, spokojnie. Pozdrawia cię Anglia. Hapsasa! Witajcie pięknie, kochani, witajcie pięknie. trzydzieści minut na zjedzenie góral burgera o wadze dwa kilo pięćset. E, czas wystartował, e, mija trzydziesta, czterdziesta sekunda, a gościu ma trzydzieści minut na zjedzenie tego. Jeżeli go zje, za burgera nie płaci i zabiera ze sobą kratę cykniętego bacy. Hopsasa! Życzę mu dużo radości. Cześć Kasiu, witaj serdecznie, uszanowanko. Spokojnie, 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 nie śpiesz się, spokojnie. Mówią, że do dwudziestu minut należy zjeść większość. Jak zjesz większość, no to sygnał z żołądka do mózgu nie, do, nie dojdzie i nie będzie informacji, już pojadłeś. Także spokojnie, trzydzieści minutek. Jest Łukasz Jeleń razem z nami, jest Aga, która życzy ci powodzenia. A ja także życzę ci powodzenia. Jest co zjeść, jest co zjeść,
A galatko?
bo do zjedzenia jest dwa kilo pięćset.
Niebieski, dawaj normalnie. Dawaj niebieski, normalnie.
Jest i gościu, który jest jego kibicem. Leszno pozdrawia. Głodny jest, napisał gościu. No życzę ci szczęścia. Tusk jutro yy, sprzątać, brat. <laughs> Ja nie będę czytał komentarzy, <laughs> ale w każdym razie życzę ci, życzę ci powodzenia. Krzysztof Danisz z pewnością dołączy do naszego challenge'a. Jest Irlandia razem z nami, bardzo nas cieszy. Pozdrawiamy Daniela. Minęło dwie minuty, zostało ci dwadzieścia osiem minut jeszcze.
Damy rada.
Eee, hopsasa, no są goście, którzy dadzą radę. dwa kilo dwieście zostało ustanowione przez e, niekwestionowanego mistrza, czyli Krzysztofa Danisza.
No rada.
Teraz mamy, kochani, dosłownie e, trzecią minutę, która się zbliża. A ma trzydzieści minut na zjedzenie. Witajcie pięknie, kochani, gdzie nas słychać? Kto nas słyszy? No i, i gdzie nas słychać? Witajcie pięknie. Cześć Karol. Cześć Robert. Bardzo mnie cieszy, że jesteś u nas, Robert. Bardzo nas cieszy. dwa kilo pięćset do zjedzenia, kochani.
Niebieski powolutku damy.
Jest gigant, jest gigant. Gościu pisze, że dasz radę. Marek pisze, da radę, da radę, da radę. E, no gość dosyć głodny. Czekał na tego burgera dosłownie prawie dwie godziny czasu.
Damy.
Spokojnie, spokojnie, to dopiero wołowinka. Szarpiemy wołowinkę. Jest i Marek razem z nami, jest Mateusz, witajcie serdecznie, jest Kasia. Hopsasa, witajcie serdecznie. Pół tysiąca ludzi razem z nami na relacji na żywo.
Niebieski, ale ciule to kurwa.
Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Eee, mamy, kochani, trzecią minutkę. Jest, jest. Pozdrowienia Londyn pisze. Pozdrowienia Londyn. Kasia e, tutaj mówi, dasz radę. Olkusz pozdrawia. Trzyma kciuki Mirek za ciebie. Pozdrowienia z Zielonej Góry. Możesz go sobie położyć, nie musisz go tak trzymać. Jak chcesz, możesz go sobie oprzeć o wszystkie burgery. O właśnie, w ten sposób, spokojnie. Patrzmy tylko, co by ci się nie przewrócił nie w tą stronę, co trzeba. Olkusz, Olkusz razem z nami. Hopsasa, jest i Łódź. Nie jest prawda, Łukasz, nie jest prawda, że za wolno gryzie. Tu nie chodzi o to, żeby to się zapchać, chodzi o to, żeby zjeść. Różne techniki są. Także spokojnie. Mamy, kochani, dosłownie w tej chwili czwartą minutę. Zostało mu dwadzieścia sześć minut na zjedzenie burgera o wadze dwa kilo pięćset. Jest, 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 witajcie. Ruda Śląska razem z nami. Przewróć go sobie na talerze, poukładaj sobie na talerzach wszystko, widz. Mariusz, tak? Mariusz ma trzydzieści sześć lat, jest mieszkańcem Świętochłowic i postanowił pobić rekord e, chorzowskiego Krzysztofa Danisza. Tak sobie pozwolę powiedzieć, bo to właśnie Krzysztof Danisz e, ustanowił wszystkie rekordy u nas. Ja muszę powiedzieć, że mieliśmy różnych zawodników, wyższych, niższych, grubszych, chudszych. A nigdy nie wiadomo, który da radę. Jedno jest pewne, był chłopaczek z Tarnowskich Gór, który miał metr dziewięćdziesiąt wzrostu, chudy jak przecinek. Jak robiłem mu zdjęcie, to nie był widoczny za burgerem, wystawiało mu tylko, wystawały mu tylko ramiona, ale chłop dał radę. A, jest i Cieszyn z na, razem z nami.
Dobry.
E, powolutku, powolutku, damy radę, damy radę, damy radę. Jest co zjeść. Jest dwa kilo pięćset burger i trzydzieści minut na zjedzenie. Mariusz daje radę, Mariusz daje radę. Pozdrawiamy Koszalin, niech się darzy, dużo radości. Pozdro dla Ryszarda, dla Marcina, dla Roberta, niech się darzą w Mysłowicach.
Ach.
Masakra.
<laughs> Damy radę, damy radę. Spokojnie, powolutku. Trzymają kciuki za ciebie. Gdańsk cię pozdrawia. Jest co zjeść, kochani, jest co zjeść, a tak naprawdę mamy piątą minutę, a czasu mamy trzydzieści minut. Jedziesz, mordeczko, piszą do ciebie. Zamość pozdrawia. Jaka cena takiego burgera, pyta Daniel. E, waga burgera to dwa kilo pięćset, cena sto sześćdziesiąt dziewięć złotych.
Niebieski jedź.
Jeżeli zjesz, nie płacisz i zabierasz z sobą skrzynkę cykniętego bacy. Jest, jest, z nami Jerozolima nawet. Hopsasa, witajcie pięknie.
Niebieski dajesz.
Cały świat na nas patrzy. Pamiętajcie, kochani, pamiętajcie, kochani, słowa niecenzuralne będą automatycznie anulowały.
Ile muszę, ile, ile, ile czasu jeszcze masz?
Ma trzydzieści minut na zjedzenie burgera, a jesteśmy w tej chwili w szóstej minucie, czyli dwadzieścia cztery minutki.
Ale ile, ile jeszcze zostało? Niebieski dobrze da, co?
Dużo.
Nie?
Spokojnie, gościu mówi, że da radę. Zobaczymy jak będzie, zobaczymy jak będzie. No co ja taki ochrypnięty?
No niebieski weź.
Grypa mnie złapała. <laughs> Hopsasa. Mariusz, Mariusz, jak uważasz?
Adamy.
Mariusz?
No ciężko, ciężko jest.
No, ale dasz radę.
Niebieski weź.
sześćset trzydzieści osób na relacji na żywo. Pozdrawia cię serdecznie. Zawiercie. Niemcy razem z tobą. Widzimy się w grudniu, piszą do nas.
Niebieski dobra rada.
Ja chcę zobaczyć, jak Baca bije rekord. Zapraszam cię, wpisz sobie Baca Challenge i znajdziesz Bacę.
To, to, to jest co innego, nie?
Kilo dwieście zjadłem w trzy minuty. czterdzieści sekund możesz sobie znaleźć.
Dobra rada.
Niebieski nie dawaj, za ruch.
Zapraszamy serdecznie. W sobotę i w piątki, kochani, jest dancing i karaoke. Bawimy się do białego rana. Ze względu na challenge została karaoke na chwileczkę wstrzymane.
Nie, da rada.
Niebieski dawaj za ruch.
Pozdrawia cię Sztokholm.
Dawaj za ruch, za ruch. Środek gada.
Za ruch dej.
Dawaj, za ruch.
Dawaj tam, dawaj mu.
Za ruch.
Kibicują mu te, kibicują.
No nowy, no. No nowy, no za ruch.
Za ruch, za H K S.
Hapsasa, kochani. Anglia razem z nami. Pozdrawiamy Anglię. Grudziądz razem z nami, co bardzo nas cieszy. Pamiętaj, że jeżeli
Dawaj niebieski,
Dobra rada.
chcesz, możesz zapić sobie tym soczkiem jabłkowym.
ładuj to, ładuj to, ładuj. Niebieski, ładuj to, no kurwa, ładuj to.
No, do rada.
Stop. Przepraszam za słowo, które tutaj padło. Eee, to jest warunkowo zostaje jeszcze jedno słowo i kończymy.
Powolutku. Napij się.
Pamiętajcie, że ważne jest to, że nasze relacje na żywo oglądają osoby dorosłe, a także młodsze, więc nie używamy słów niecenzuralnych, tak?
No, dawaj niebieski, dawaj niebieski.
Tak, ja nie przeklinam. Przepraszam.
Jest dość, jest dość.
Do rady.
Kochani, jeżeli zawodnik to przeje w trzydzieści minut, e, nie płaci za burgera, a także dostaje skrzynkę piwa, a zostało nam tutaj, kochani, jeszcze dwadzieścia jeden minut i trzydzieści se- sekund.
Niebieski daje rady.
Niebieski jeszcze moc dużo.
Niebieski domy rady.
Wiesiek jedzie. Jadę, jadę, piszą.
Domy rady.
Pozdrawia Rzeszów, pozdrawia Rzeszów. Kochani, jest co zjeść, jest co zjeść, naprawdę jest co zjeść.
Jest.
Pamiętaj, nie pij dużo, popij, popij, nie pij dużo.
Napij się
Dla smaka.
troszeczkę.
Ciężko, ale to już.
I wiem, że jest ciężko.
Dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Kochani, przed nami jeszcze pięć krążków mięsa. Jeszcze pięć krążków mięsa.
O,
A gościu zjada
już pękam.
drugi krążek. Nie, Dawid napisał już pęka.
Mm.
<laughs>
Pękam na to.
Pozdrawiamy Niemcy, pozdrawiamy Niemcy.
No nie no mam.
Pamiętaj, że masz trzydzieści minut na zjedzenie, a jesteś dopiero w dziewiątej minucie.
O.
Zostało ci jeszcze dwadzieścia jeden minut.
Do rady. No wiem. Do rady.
Kibicują mu tu, kibicują mu tu, ostro mu tu kibicują. Hopsasa!
No niebieski myślałem, że będzie lepiej, ale...
No.
Powolutku, powolutku. Wieża jest naprawdę wielka. Do zjedzenia jest, kochani, kawał mięsa, bo jakby nie było kilo osiemset samej wołowinki, placki ziemniaczane, oscypek, bunc, pomidor, ogórek kiszony, jest y, łoscypek, jest bunc, jest sałata, są sosy mieszane przez nas tra- e, przygotowywane. <laughs> Piszą trafione, ale nie da rady.
Do rada.
Ale wierzą w ciebie, wierzą w ciebie.
Do rada.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Do rada.
Nie śpiesz się, powolutku, powolutku dasz radę.
Nie wiedział, że wege jest, ale do rada. Do rada.
Mamy tutaj komentarz od Sylwii Świtały, która napisała: dobry wieczór, mam nadzieję, że dla ciebie też będzie dobry. Jak zjesz, pozdrawiam, Ruda Śląska jest z tobą. Kibicują ci. E, spokojnie, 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 spokojnie.
Tylko no idzie.
Nie idzie.
Nie idzie, no spróbuj to. Kurde mać.
Od samego początku mówiłem, że to nie jest kurczak z ryżem, kochani, także jest co zjeść, jest co zjeść. Ogląda cię pół tysiąca ludzi. Transmisja udostępniana jest z minuty na minutę i z sekundy na sekundę. Musisz być świadomy tego, że jutro będzie oglądać cię prawie pół miliona ludzi, a za trzy dni ponad bańka.
To jest ta strona. <laughs>
E, także spokojnie.
No sasa.
Dasz rady.
Kochani, e, prawda jest taka, że każdy ma prawo wziąć udział w challenge'u.
O.
I starszy, i młodszy, i najmłodszy, i najchudszy, i najgrubszy.
Próbował, no.
Kiedyś swego czasu miałem zawodnika, który przyjechał z Tarnowskich Gór. Chłopaczek miał metr dziewięćdziesiąt wzrostu, chudy był jak przecinek. A gdy postawiłem przed nim burgera, ten burger go zakrył i wystawiały tylko ramiona. Ludzie mówili, nie dawaj mu jeść. Okazało się, że hop zjadł i pozostawił tylko naprawdę kawałeczek bułeczki, kawałeczek bułki. Jastrzębie razem z nami. Dasz radę, Radek pisze. Spokojnie. Hop, sa, sa. Powolutku, powolutku, powolutku. Nie śpiesz się. jedenaście minut za tobą. Przed tobą jeszcze dziewiętnaście minut, osiemnaście minut i dziesięć sekund.
O, to, ale to jest rychli, nie? To jest, to jest.
Łódź pozdrawia. Ale mówię, to jest, to jest potwór.
Kurde.
Ja cały czas mówiłem wam, kochani, że to jest potwór. To nie jest zwykły burger. Naprawdę trzeba mieć, trzeba mieć podejście.
A mnie kurde żołądź jak nie wiem co.
Mogę ten, ale to jest na żywo, ja?
Tak, to jest wszystko na żywo. Cała transmisja leci na żywo.
No ciężko, ciężko.
Zielone piją za ruch.
Hopsasa!
Zielone piją za ruch.
Za K S.
Sorry, że tak się stało, no ale nie dam rady. No.
Mateusz Mateks, Ogórek, zapraszam cię serdecznie do nas.
O kur...
Marek Misiak napisał sto sześćdziesiąt złotych. sto sześćdziesiąt dziewięć złotych kosztuje challenge u Bacowskich. dwa i pół kilo wagi burgera. Jeżeli zjesz, to nie płacisz. Jak zjesz... Nie, jak zjesz, to nie płacisz, a jak nie zjesz, to płacisz. A dodatkowo zabierasz ze sobą skrzynkę cykniętego bacy.
Zero, do rady.
Eee, no spokojnie, spokojnie.
Nie dam rady.
Dwunasta minuta, dwunasta minuta, trzynasta, trzynasta minuta.
Do rady.
Niebieski, no.
Mariusz?
No nie dam rady.
Miriu, Mariusz, dasz radę?
Mleko jest masakra.
Do rady.
Ja myślę, że to tym, ale...
<laughs> Mi się to podoba. Ja myślał, że to będzie ryż z kurczakiem.
No, a to jest...
<laughs> Ale ja o tym mówił, dwie godziny ci o tym mówił, że to nie jest takie łatwe.
Ale...
Do rady.
Ale już chciał spróbować, no i tyle, no.
Ale spokojnie, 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 spokojnie.
Jest dobrze.
Dasz rady.
Trudno życie.
Dasz rady. Pa ino raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kąsków.
Nie będę już na wyjazdy jeździł. Już mnie już wszyscy wezmą. <laughs>
Spokojnie, spokojnie.
To ino siedem kąsków zostało.
Które mięso jesz?
Nie wiem, już nawet nie umiał, już nawet...
Patrz, siódme mięso już.
No, siódme.
Siedem zostało jeszcze. Raz, dwa, trzy.
E, to jest ketchup, to jest ketchup, na dłoni to jest ketchup, ketchup, ketchup.
Nie, ja liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
No nie dam rady.
Dobra, tata, siedem.
Panie siedem.
Słaby jest, jak nie wiem.
No weź jest te siedem.
Nie poddawaj się, gościu, piszą do ciebie, nie poddawaj się.
Ja by ci pomógł, ale nie mogę.
<coughs> Kochani, każdy challenge um, odbywa się w ten sposób, że zawodnik do nas przychodzi, e, pyta się, jak to wygląda, informujemy go o tym, jak to wygląda, płaci z góry, e, dopiero gdy zapłaci, bierze udział w challenge'u i gdy go zje, e, zwracamy kasę, jeżeli nie zje, niestety kasa nie trafia do właściciela.
Ja się zagodzę, ale... Masakra. Ja się zagodzę wszystko ten, ale czas spróbować.
Gdzie to? Pa, zarobisz. Za darmo ześ?
Mm. Ale to... To nie idzie, rozumiesz to?
Idzie.
Mm.
Powolutku, powolutku. Ja zawsze wszystkim zawodnikom mówię, że zanim przyjedziesz do nas, nie przyjeżdżaj głodny.
Nie masz szans.
Dwa dni wcześniej pij wodę, jak najwięcej wody, żeby rozciągnąć żołądek, a następnie, kiedy już rozciągniesz żołądek, pojedz dobrze i przyjedź do nas trochę pojedzony, a nigdy głodny.
Ciężko. Ale nie.
Bo głodny człowiek zawsze niestety nie da rady, bo żołądek się rozciąga.
O kurde.
Pamiętajcie, czego nie zjemy, pakujemy na wynos, zabieracie sobą do chałupy.
Opie.
Także spokojnie.
No.
Weź normalnie, no. Do rady, gorno ci, do rada.
No.
Mogę was pokazać?
Do rada.
Mogę was pokazać? A tutaj proszę bardzo goście, którzy patrzą na to wszystko, co się dzieje.
Do rada.
Hopsasa!
Trudno życie.
Do rada.
Chciał spróbować, ale nie szło, no.
Kurde, do rada.
Nie do rady.
Nie.
Koniec już.
Co, lepiej?
Jest co zjeść, jest co zjeść.
No dawaj.
Muszę ci powiedzieć, że za tobą dopiero zaledwie pół kilograma.
Kurde.
No.
Za ruch.
Zaledwie pół kilograma.
Weź. Weź. Do rady.
Powolutku, powolutku, kochani. Zostało mu jeszcze piętnaście minut.
Do rada.
A dosłownie czternaście minut.
Zbyszki, czterdzieści minut. Dasz rady.
Nie dam rady.
Musisz dać rady.
Powiedz tylko szczerze, chcesz dalej
No, siada, dawaj.
Do rada.
kontynuować, czy chcesz kończyć?
Nie, kończę.
Jeszcze raz, powiedz to głośno.
Ale jeszcze nie kończ, jeszcze nie,
Kończę.
Kończysz?
Nie kończ.
ale jeszcze nie kończ, da.
Jesteś pewien, czy chcesz dalej walczyć?
Ale masz piętnaście minut, masz drugie tyle, tyle.
Nie, nie. Kończę.
Nie kończ.
A chcesz powiedzieć coś zawodnikom, którzy tu przyjadą na przyszłość?
O, będzie ciężko. Spróbujcie to, zobaczycie, co tu jest.
Byłeś pewien, że dasz radę?
No, spróbował, ale nie wyszło.
Dałbyś sobie nogę obciąć, co, że dasz radę, nie?
No, ciężko.
Powiem ci, że wiele osób tak mówi, a tak naprawdę jest co zjeść, jest co zjeść. Czyli co, mogę powiedzieć, że kończymy challenge, czy nie?
No, kończymy, no, kończymy.
Kończymy?
Mm.
Chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam wszystkich.
Ściony, nie?
No, spróbował, spróbował to, ale no,
Ściony K S Ruch. I no ruch. Hitler.
Kochani, yy, więc tak to wygląda.
takie życie, no.
Yy, to jest yy, burger, który został zawodnikowi. Spakujemy go na wynos. Gościu się poddaje w siedemnastej minucie. Ja wcale się nie dziwię, dlatego że naprawdę wiele osób do tego burgera podchodziło i wiele osób miało problem z tym burgerem, myśląc, że to jest yy, po prostu ryż z kurczakiem.
Masa.
dwa i pół kilograma wagi, naprawdę jest co zjeść. Ja, Mariusz, mimo wszystko gratuluję ci serdecznie.
Niespokojnie. Ręce się myje. E, dużo radości, uśmiechu na twarzy. Kochani, sobota, piątki, Łagiewnicka sto trzy. Żyje życiem i tętni życiem. Niech wam się darzy. Dzięki piękne. Dużo radości.
Nie wiedział, że aż tak będzie.
Wolę jeździć na wyjazdy niż to jeść.
<laughs> Dużo radości dla was. Hop, sasa!